Witam bardzo serdecznie w moim kolejnym poradniku. Tym razem zajmiemy się darmowym intrem na kanał YouTube. Wchodzimy na stronę, której link będzie w opisie pod filmikiem, czyli na w w w kropka flixpress kropka com. No i tutaj naciskamy register. Wpisujemy swoje dane, czyli swój nick, swoje imię, swoje nazwisko, yy, nick, w którym będzie się, będzie się wyświetlał na stronie yy, głównej, swój adres e-mail, no i swoje hasło oraz kraj. Oczywiście ja już to, ja już to zrobiłem, nie będę tego powtarzał. Po zrobieniu te, tego wszystkiego naciskam register, no i czekamy, aż na adres e-mail przyjdzie informacja z dalszą częścią. Tam będzie podany kod aktywacyjny, hasło oraz nasz nick. No i oczywiście będzie przenośnik od razu, którym przejdziemy na tą stronę i wpiszemy tylko swoje dane i będziemy mogli już korzystać ze strony. Szybko się za-, zaloguję, tak już jestem. No i naciskamy czwartą opcję po wejściu na stronę i możemy zacząć korzystać z tej oto strony. Szukamy intra, które nam się podoba. No jeżeli chcemy zapłacić, żeby było ono ładniejsze, no to no to, no to już zależy od Was, ale jeżeli chcemy za darmo, no mamy do wyboru tylko dziesięć darmowych e, intro, no musi wiadomo pisać free e, przy price, czyli przy płatności. No my wybierzmy sobie na przykład to. To już wam zaraz wszystko pokażę. Dajmy next. Agr. Custom is now. No i tutaj mamy wszystko pokazane, jak tutaj to, co, co się zmienia w tym, w tym po prostu yy, intrze. No i tak, tutaj mamy, jakie chcemy efekty dźwiękowe. Mamy do wyboru cztery. No my wybierzemy jedynkę. No i niestety nie, możliwość, yy, która jest tylko dostępna w płatności, czyli albo za dwa dolary dodajemy sobie wyższą jakość filmu, filmiku intra, czyli podniesienie jakości z czterystu osiemdziesięciu p do siedmiuset dwudziestu, czyli jakości H D, lub opcja, której nie polecam, czyli przedłużenie sobie intra na jeden miesiąc za jeden dolar. To jest nieopłacalne, gdyż ponieważ, gdyż ponieważ, ponieważ Intro trwa y, dziesięć dni, ma taką jakby ważność, ale możemy sobie zapisać je i wtedy przy, możemy zrobić jeszcze raz to samo, jakby, ale mamy już zapisane wszystkie ustawienia, więc praktycznie się nie opłaca i tak cały czas robimy dziesięć, dziesięć, dziesięć dni. No i tak to wygląda. Sub-, o, submit order, no i musicie ich polubić na Facebooku, ale to już tam mniejsza. No i po zrobieniu tego wszystkiego, y, będzie, y, będzie na waszą skrzynkę wędrował e-mail z, z taką oto po prostu wiadomością, że wasz filmik, y, tutaj macie ten numer, y, się już zrenderował i zobaczmy, jak teraz wygląda. Tego to wygląda. Może ta końcówka jest troszkę za długa, no ale intro jak najbardziej mi się podoba. No i jak już zrobiliśmy to wszystko, no to oczywiście i nam się podoba, naciskamy download, zapisujemy sobie pliczek. No i tak oto y, wygląda to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeżeli wam się podobało, no to lajkujcie, subskrybujcie. No i czekajcie na więcej filmików y, już z gier, bądź jakieś, bądź, bądź jakiś poradnik. To tyle z tej strony. mmakov, żegnam.